Myślałam, że to będzie najpiękniejszy dzień naszej rodziny. Monika w białej sukni, goście zachwyceni, mama oczarowana. Nagle Krzysztof ścisnął mi rękę i sypnął: Milena, wychodzimy natychmiast. Jeszcze nie wiedziałam, że to, co wyglądało na bajkę, było tak naprawdę początkiem koszmaru. Siedziałam przed lustrem w pokoju gościnnym Sosnowego Dworu i poprawiałam ostatnie kreski na powiekach. Ręka lekko mi drżała, jak zawsze, kiedy emocje brały górę. To był dzień Moniki, mojej młodszej siostry. Patrzyłam na swoje odbicie i próbowałam uwierzyć, że naprawdę przeżywamy tę chwilę. Jej ślub, spełnienie marzeń naszej mamy. Wciągnęłam głębiej powietrze, żeby uspokoić rozbiegane myśli. Wspomnienia same napływały. Jak biegałyśmy po podwórku na warszawskim blokowisku, ja z książką pod pachą, ona w centrum paczki dzieciaków. Monika zawsze była tą barwną, głośną, śmieszną. Ja ta spokojna, rozsądna. I choć od dawna przestałam porównywać nas wprost, w takich chwilach różnice znów kłuły w serce.
Kochanie, gotowa? Krzysztof zapukał i uchylił drzwi. Stał tam w świetnie skrojonym garniturze z tą swoją spokojną twarzą, na której jednak widać było napięcie. 12 lat małżeństwa. A ja wciąż czułam, jak miękną mi kolana, gdy na niego patrzyłam.
Jeszcze chwileczkę, odparłam, wycierając kącik ust chusteczką. Tylko poprawię szminkę. Podszedł do mnie i położył dłonie na moich ramionach. W lustrze zobaczyłam nas dwoje. On, pewny, opanowany, i ja, cała rozemocjonowana. Wyglądasz pięknie, Milenka, powiedział cicho, a ja poczułam znajome ciepło, które zawsze mnie przy nim ogarniało. Dziękuję. Wyobrażasz sobie, jak wygląda Monika? Spytałam, próbując odwrócić uwagę od własnego wzruszenia. Widziałam ją tylko przez moment, ale suknia to będzie coś niesamowitego. Krzysztof uśmiechnął się półgębkiem. Michał to szczęściarz. Rozmawiałem z nim wczoraj wieczorem. Dobry chłopak, ambitny. Opowiadał mi o swoich restauracjach. Widać, że zapracował na to sam.
Ale najważniejsze, spojrzał na mnie znacząco, jak patrzy na Monikę. Tam nie ma gry, tam jest czysta miłość.
Westchnęłam z ulgą. Potrzebowałam tych słów. Pamiętałam burzliwe związki Moniki, jej łzy i dramaty. Teraz wyglądało, że wreszcie znalazła swoje miejsce.
To idź już, proszę. Zajmij nam miejsca, poprosiłam, muskając jego dłoń. Ja jeszcze zajrzę do niej, zobaczę, czy wszystko w porządku. Tylko się tam nie rozklej, rzucił z uśmiechem, całując mnie w policzek. Kiedy wyszedł, ruszyłam korytarzem w stronę apartamentu, gdzie przygotowywała się panna młoda. Wspomnienia wracały same. Tata zawsze powtarzał, że Monika ma dar zjednywania sobie ludzi, że wszyscy chcą być blisko niej. A ja? Ja byłam ta rozsądna, od nauki, od obowiązków. Po jego śmierci wydawało mi się, że zbliżyłyśmy się do siebie, ale w sercu ciągle istniał cień tej starej rywalizacji. Zapukałam delikatnie. Wejdź, córeczko, usłyszałam głos Teresy. Weszłam i aż wstrzymałam oddech.
Monika stała na środku pokoju w obłoku białej satyny i koronki. Suknia opinała jej smukłą sylwetkę, a długi welon spływał po ramionach jak mgła. Obróciła się i uśmiechnęła tym swoim olśniewającym uśmiechem, od którego zawsze miękły serca. Och, wyglądasz jak księżniczka, wyszeptałam, czując, że oczy mi wilgotnieją. Mama krzątała się wokół niej, poprawiając drobiazgi. Moje dwie piękne córki, powiedziała z dumą. Gdyby Henryk to widział, płakałby ze szczęścia. Przy tych słowach poczułam ukłucie w sercu. Mama zawsze stawiała Monikę wyżej, zawsze była z niej dumna. Ja byłam tą rozsądną, pracowitą, ale to Monika lśniła. Podeszłam, żeby ją objąć. Przytuliła mnie szybko i mocno, aż za mocno, jakby odhaczając obowiązek. A kiedy spojrzałam w lustro, na sekundę dostrzegłam w jej oczach coś zimnego, obcego. Chłodny błysk, który zaraz przykryła kolejną, szeroką, promienną miną. Wszystko będzie idealnie, powiedziała z tą swoją pewnością siebie.
Pokiwałam głową, próbując zepchnąć niepokój na bok. To tylko nerwy, powtarzałam sobie. Kilka minut później siedziałam już obok Krzysztofa w sali ceremonii. Sala lśniła od kryształowych żyrandoli, a w powietrzu unosiło się podniecenie 100 gości. Ścisnęłam jego dłoń i spojrzałam na drzwi, za którymi miała się pojawić Monika. Serce waliło mi jak młot, a w gardle rosła gula. To miał być najpiękniejszy dzień naszej rodziny. Drzwi sali otworzyły się i wszyscy wstrzymali oddech. Monika wkroczyła pod rękę z mamą, powoli, majestatycznie, jakby od zawsze do tego momentu zmierzała.
Teresa miała na twarzy mieszankę dumy i wzruszenia. Ocierała ukradkiem łzy, prowadząc córkę do przodu. Goście odwracali głowy, słychać było westchnienia zachwytu, a ja miałam wrażenie, że czas na chwilę stanął. Patrzyłam na siostrę i znów poczułam to znajome ukłucie w sercu. Moje własne wesele sprzed 12 lat wyglądało zupełnie inaczej.
Skromna sala w Domu Kultury pod Warszawą. Kilka stołów nakrytych białymi obrusami. Znajomi pomagający przy muzyce. Nie było setki gości. Nie było wielkich żyrandoli ani fontanny z szampanem. Był Krzysztof i moja wiara, że razem damy radę. Pamiętam, że mimo całej prostoty, tamten dzień był dla mnie pełen szczęścia. A dziś wszystko było jak z bajki. Tylko bajka należała do Moniki. Kiedy prowadząca uroczystości zaczęła mówić o miłości i odpowiedzialności, mój umysł nagle odleciał kilka miesięcy wstecz. Gabinet notariusza. Duszny, pełen papierów i zapachu starego drewna. Siedzieliśmy obok siebie, ja i Monika, obie spięte. Notariusz, starszy mężczyzna w okularach, monotonnym głosem odczytywał testament taty. Działka na Mazurach i środki zgromadzone na koncie przypadają córce Monice, powiedział beznamiętnie, a ja skinęłam głową, bo to było logiczne. Tata wiedział, że ona uwielbiała Mazury. Trzypokojowe mieszkanie w centrum Warszawy zapisuje córce Milenie. Zrobiło mi się gorąco.
Nigdy nie spodziewałam się, że tata rozdzieli majątek tak nierówno. Myślałam, że podzieli wszystko po połowie. Zerknęłam na Monikę. Siedziała sztywno, bez słowa, ale jej twarz stwardniała. Kiedy wyszłyśmy na ulicę, zebrałam się na odwagę. Monika, możemy to jakoś ułożyć, sprzedać, podzielić. Wtedy spojrzała na mnie wzrokiem, którego nie zapomnę nigdy. Lodowaty, twardy, taki, że aż mnie cofnęło. No gratulacje, syknęła. Dobrze sobie ojca owinęłaś wokół palca. Potem się odwróciła i odeszła szybkim krokiem, zostawiając mnie w kompletnym osłupieniu. Przez następny miesiąc prawie się nie odzywałyśmy. Dopiero później, gdy zadzwoniła z wiadomością o zaręczynach z Michałem, zachowywała się, jakby nic się nie wydarzyło.
Ogłaszam was mężem i żoną.
Głos prowadzącej przywrócił mnie do teraźniejszości.
Sala eksplodowała brawami, goście krzyczeli gorzko, a Michał pochylił się i delikatnie uniósł welon Moniki. Pocałowali się, a ja patrzyłam na nich z sercem pełnym sprzecznych emocji.
Po uroczystości wszyscy przeszli do sąsiedniej sali na bankiet. Stoły uginały się od kwiatów i świec, a kelnerzy roznosili kieliszki z szampanem. Michał wzniósł pierwszy toast, dziękując rodzinie i przyjaciołom. Gdy zaczął mówić o Monice, jego twarz rozjaśniła się. Ona jest niesamowita, mówił z pasją. Pełna energii, już ma pomysły, jak rozwijać nasz biznes, jak powiększyć restaurację. Z takim wsparciem wiem, że możemy przenosić góry. Goście bili brawo, a ja poczułam ciepło dumy. To brzmiało jak komplement dla niej, ale i trochę dla naszej rodziny. Jednak kątem oka zobaczyłam Krzysztofa. Siedział sztywno, z lekko zmarszczonym czołem, jakby coś go zaniepokoiło. Rozmowy przy stole toczyły się w najlepsze, kelnerzy krążyli, roznosząc kolejne potrawy. W końcu przyszedł moment na danie główne. Przed nami pojawiły się eleganckie talerze, na których leżał sandacz w jasnym sosie, przyozdobiony koperkiem i delikatnymi różowymi akcentami. Goście zachwycali się wyglądem i zapachem.
Sięgnęłam po widelec, kiedy nagle poczułem, jak Krzysztof
nieruchomieje obok mnie. Spojrzałam na niego i zamarłam. Jego twarz stężała, oczy zwęziły się, a ręka zacisnęła na brzegu stołu. Nie widział niczego poza moim talerzem. Serce mi ścisnęło. Co on zobaczył? Pochylił się nagle do mojego ucha, a jego głos zabrzmiał jak rozkaz, nie jak prośba. Wychodzimy. Teraz. Zamarłam z widelcem w dłoni. Co? Dlaczego? Szepnęłam, próbując zrozumieć, skąd ten ton. Nie dyskutuj, Milena, odpowiedział cicho, ale tak stanowczo, że włosy stanęły mi dęba. Wstawaj. Zgłupiałam. Wokół panował gwar rozmów i śmiechów. Muzyka przygrywała w tle. Kelnerzy krążyli z półmiskami. Nic nie wskazywało na zagrożenie. Spojrzałam błagalnie na Krzysztofa, ale jego twarz była jak kamień. Nie było w niej ani cienia wątpliwości. Wszystko w porządku? Zapytała mama, widząc, jak wstajemy. Trochę mi się zakręciło w głowie, potrzebuję świeżego powietrza, rzucił szybko Krzysztof, starając się uśmiechnąć. Goście patrzyli na nas zdziwieni. Poczułam wstyd, że psuję uroczysty moment. Teresa spojrzała na mnie z troską, a ja tylko skinęłam głową, udając, że to nic poważnego. Krzysztof objął mnie w pasie, prowadząc ku wyjściu. Kiedy zamknęły się za nami drzwi sali, poczułam, że jego uścisk na moim ramieniu jest niemal żelazny.
Szedł szybkim krokiem, jakby każdy przystanek mógł być śmiertelnie niebezpieczny. Minęliśmy hol, weszliśmy do windy, a ja miałam wrażenie, że znajduję się w dziwnym śnie. Dopiero w samochodzie poczułam, jak napięcie narasta. Usiadłam obok, on odpalił silnik, ale nie ruszył. Patrzył prosto przed siebie, dłonie miał zaciśnięte na kierownicy, a oddech ciężki. Milczał tak długo, że zaczęłam drżeć. Krzysztof, błagam cię, powiedz, co się dzieje, szepnęłam. Wszyscy myślą, że zwariowaliśmy. Odwrócił się do mnie. W jego oczach nie było ani cienia wahania. Widziałem Monikę, zaczął powoli. Zeszła do służbowego korytarza tuż przed podaniem dań. Zawołała Olka, szefa kuchni. Rozmawiali chwilę, a potem ona wsunęła mu w dłoń banknot. Nie był to żaden żart, Milena. To była łapówka. Zrobiło mi się zimno. Może to nic ważnego, może chodziło o coś innego. Próbowałam desperacko szukać wytłumaczenia. Słuchaj dalej, przerwał mi twardo. Widziałem, jak Olek wrócił na rozdzielnię, jak wziął twoją porcję. Sprawdził numer stołu, a potem sięgnął po mały rondel odstawiony na bok. Dodał do sosu łyżkę różowego puree i szybko zamieszał. Zaczęłam szybciej oddychać. Różowego puree? To były krewetki, powiedział bez wahania. Zmielone, żeby nie dało się odróżnić. Serce mi zamarło. Od dziecka wiedziałam, że skorupiaki to dla mnie wyrok. Pamiętałam, jak kiedyś po przypadkowym kontakcie z sosem wylądowałam na izbie przyjęć z obrzękiem, jak mama i tata trzęśli się ze strachu. Każdy w rodzinie wiedział, że wystarczy odrobina, by mnie zabić. Nie, nie wierzę, wyszeptałam, kręcąc głową. Ona by tego nie zrobiła.
To musiała być pomyłka, nieporozumienie. Krzysztof ujął moje dłonie. Były lodowate. Milena, nie mylę się w takich rzeczach. Widziałem to na własne oczy. Patrzyłam na niego jak zahipnotyzowana, a on mówił dalej. Przypomnij sobie testament. Jeżeli nie minie pół roku od śmierci Henryka, a ty umrzesz, mieszkanie przechodzi na Monikę. Zostały 2 miesiące. Słowa uderzyły we mnie jak młot. W głowie zaczęły układać się wszystkie kawałki układanki. Jej dziwne spojrzenie w lustrze, zbyt mocny uścisk przy powitaniu, tamto chłodne gratulacje po wyjściu od notariusza. Boże, wyszeptałam, czując, że dreszcze przebiegają mi po ciele. To niemożliwe. To przecież moja siostra. Krzysztof nie odrywał ode mnie wzroku.
Wiem, jak to brzmi, ale wszystko wskazuje na jedno. Ona próbowała cię dziś zabić. Siedziałam w bezruchu, wpatrzona w ciemność za szybą. Cały świat, który znałam, w jednej chwili runął. Krzysztof nie czekał ani chwili.
Jeszcze tego samego wieczoru zadzwonił z nieznanego numeru do ochrony Sosnowego Dworu. Przekazał im krótką, suchą informację. Podejrzenie celowego dodania silnego alergenu do dania jednego z gości. Bez imion, bez szczegółów. Tylko fakt. Wystarczyło. Kilka minut później bankiet nagle przerwano pod pretekstem awarii technicznej w kuchni. Zdziwieni goście mruczeli niezadowoleni, ale obsługa stanowczo prosiła wszystkich o opuszczenie sali. Kiedy wyszliśmy, Krzysztof spojrzał na mnie znacząco. Wiedziałam, że to dopiero początek. Następnego dnia zaczęły się procedury. Zabezpieczono talerze, w tym mój, nietknięty, zostawiony przez Krzysztofa na stole. Badania laboratoryjne potwierdziły to, czego się bałam. W sosie znajdowały się wyraźne ślady białek skorupiaków. I to w stężeniu, które mogło być śmiertelne dla osoby z moją alergią. Kilka dni później przyszła wiadomość o monitoringu. Kamery zamontowane w służbowych korytarzach nagrały wyraźnie. Monika zatrzymuje Olka, szefa kuchni.
Krótka wymiana zdań. Jego twarz bladnie, a ona dyskretnie wsuwająca mu złożony banknot. Dla śledczych to było jasne. Olek pękł niemal od razu na przesłuchaniu. Tłumaczył się, że Monika mówiła o rodzinnym żarcie, że miała być to drobna prowokacja, nic groźnego. Ale kiedy skonfrontowano go z badaniami i nagraniem, spuścił głowę. Wiedziałem, że to ryzykowne, przyznał, ale naciskała, a ja zgodziłem się. Każde jego słowo wbijało mi się w serce jak nóż. Żart? Żart, który mógł mnie zabić? Jeszcze gorsze było to, co odkryto w telefonie Moniki. Śledczy trafili na jej rozmowy z Magdą, jej najbliższą przyjaciółką. Z zimną, wręcz cyniczną otwartością pisała o tym, jak po uzyskaniu pełnego spadku będzie mogła nareszcie porządnie rozkręcić biznes Michała i żyć na poziomie, na jaki, według niej, zasługiwała. Każde zdanie ociekało zazdrością i wyrachowaniem. Michał był w kompletnym szoku. Pojawił się u nas w mieszkaniu blady jak ściana.
Milena, Krzysztof, przysięgam, nie miałem pojęcia. Mówił, a jego głos się łamał. Gdybym choć przez chwilę coś przeczuwał, nigdy bym jej nie pozwolił. Usiadł przy stole i ukrył twarz w dłoniach. Nie mogę tego ciągnąć, dodał po chwili. Nie będę żyć z kimś, kto potrafi tak wykorzystać własną siostrę. Wnoszę o rozwód.
Patrzyłam na niego i widziałam człowieka złamanego, oszukanego równie mocno jak ja. Najciężej zniosła to mama. Kiedy Krzysztof, starając się jak najdelikatniej, opowiedział jej wszystko, najpierw zaprzeczała. Nie, to niemożliwe. Moja Moniczka? To jakaś pomyłka! Krzyczała, a w oczach miała panikę. Ale kiedy w jej rękach znalazły się wydruki rozmów z Magdą, nie mogła już dłużej udawać. Siedziała przez długie minuty w ciszy, czytając po kilka razy te same zdania. Potem podniosła na mnie wzrok pełen bólu i poczucia winy. To moja wina, wyszeptała.
Zawsze ją stawiałam wyżej, zawsze ją podziwiałam, a ciebie traktowałam jak tę odpowiedzialną, która da sobie radę. Nie widziałam, co z niej wyrasta. Ja ją taką zrobiłam, objęłam ją, choć w środku kłębiły się sprzeczne uczucia. Mamo, to był jej wybór, odpowiedziałam cicho. Nikt jej do tego nie zmuszał. Kilka dni później prokuratura oficjalnie postawiła Monice zarzut usiłowanie zabójstwa z niskich pobudek we współdziałaniu z inną osobą. Olek, licząc na złagodzenie kary, zeznał wszystko, krok po kroku. Czytając akt oskarżenia, miałam wrażenie, że opisują nie moją siostrę, a kogoś obcego. A jednak to była ona, Monika. Dziewczyna, z którą dzieliłam dzieciństwo i sekrety. Teraz patrzyła na mnie z policyjnych zdjęć jak zupełnie inny człowiek. Minęły tygodnie, a ja wciąż miałam wrażenie, że żyję w jakimś koszmarze, z którego nie mogę się obudzić. Musiałam jednak wrócić do pracy, do codziennych obowiązków.
Spotkania z klientami, telefony, papiery, wszystko to dawało pozory normalności. Czasem łapałam się na tym, że siedząc naprzeciwko rozmówcy, nagle odlatywałam myślami gdzieś daleko, a on mówił i mówił, a ja słyszałam tylko echo własnych lęków. Krzysztof robił co mógł, żeby postawić mnie na nogi. Był przy mnie niemal na każdym kroku. Z jednej strony to mnie uspokajało, wiedziałam, że mam obok człowieka, który zawsze zauważy więcej niż inni i zawsze zareaguje. Z drugiej, czasem czułam się, jakby mnie przygniatał swoją troską. Chciałam sama zaparzyć kawę, sama zrobić zakupy, sama załatwić sprawy w urzędzie, a on od razu: ja pójdę, nie martw się. Wiem, że robił to z miłości, ale bywały chwile, że brakowało mi oddechu. Zaczęłam doceniać najmniejsze rzeczy, które wcześniej wydawały się oczywiste. Poranna kawa, którą Krzysztof podawał mi do łóżka, pachniała jak obietnica nowego dnia.
Telefon od Magdy, która bez słowa przyjechała do mnie tamtej nocy i została tak długo, jak potrzebowałam. A nawet zwykłe pytanie sąsiadki z dołu, czy nie potrzebuje pani czegoś ze sklepu.
To wszystko dawało poczucie, że nie jestem sama. Pewnego ranka, kiedy Krzysztof kroił chleb w kuchni, podeszłam do niego i oparłam się o jego plecy. Gdyby nie ty, mnie by już nie było, wyszeptałam. Jesteś moim życiem. Odłożył nóż, objął mnie mocno i wtulił twarz w moje włosy. I zawsze będę cię chronił, odpowiedział cicho. Poczułam, że naprawdę w to wierzy, a jednak we mnie samej coś pękło. Zanim to wszystko się wydarzyło, ufałam ludziom bez zastanowienia. Teraz każdy drobiazg budził podejrzenie. Koleżanka w pracy przyniosła mi kawę i pół dnia zastanawiałam się, dlaczego to zrobiła i czy na pewno niczego nie dosypała. Znajomy zaproponował podwiezienie do domu. Odmówiłam, bo w głowie od razu pojawiła się czarna wizja, że coś może się stać. To była nieustanna walka dwóch głosów w mojej głowie. Jeden szeptał: otwórz się, nie wszyscy są źli, inaczej zwariujesz. Drugi ostrzegał: nie bądź naiwna, pamiętasz, czym kończy się zaufanie? I w tej szarpaninie próbowałam na nowo układać swoje życie. Coraz częściej myślałam, że więzy krwi nie są żadną gwarancją dobra. Siostra, z którą dzieliłam pokój, sekrety, dzieciństwo, okazała się moim największym wrogiem. A prawdziwą rodziną stali się ci, którzy zostali obok w najgorszym momencie. Mój mąż, moja przyjaciółka, sąsiedzi, którzy codziennie pytali, czy nie trzeba czegoś przynieść. To oni tworzyli mój bezpieczny świat. Czy kiedyś wybaczę Monice? Nie wiem. Może za wiele lat, kiedy ból przycichnie, znajdę w sobie siłę, by puścić to wszystko i zamknąć rozdział. Nie dla niej, tylko dla siebie, żeby nie żyć z ciężarem w sercu. Na razie jednak uczę się cieszyć każdym dniem, każdą chwilą spokoju i bliskości tych, którzy naprawdę mnie kochają. Dziś rano wyszłam na balkon, wzięłam głęboki oddech chłodnego powietrza i pomyślałam. Muszę budować swoje życie na miłości i czujności. To jedyne, co daje siłę, by iść dalej. I choć cień tamtego dnia już zawsze będzie mi towarzyszył, wiem, że mogę z nim żyć. Bo nie jestem sama. Jeśli dotarłaś aż tutaj i ta historia poruszyła cię choć trochę, zostaw proszę lajka. A jeśli chcesz usłyszeć więcej takich opowieści, zasubskrybuj mój profil. Twoje wsparcie daje mi siłę, by pisać dalej.